Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie. Jak to się mówi, biednemu zawsze wiatr w oczy, a tymczasem u mnie deszcz. Zacząłem już budować, jak widzicie, konstrukcję gołębnika. Pierwsza część gołębnika dla gołębi młodych albo starych, bo w zasadzie jeszcze nie wiem, jak będzie podzielony, to dopiero będę wiedział co, gdzie, jak. Także wczoraj dowieźliśmy z moim kuzynem, którego serdecznie pozdrawiam z tej strony. Przywieźliśmy materiały, więc zaścieliłem podłogę. No i jak widzicie, musiałem szybko uwijać się z tym, żeby to przykryć, ponieważ są to płyty, które na górze mają płyty paździerzowe, które nie chciałbym, żeby po prostu zamokły. No nie udało mi się więcej nic skołować. Wszystko, całą folię, którą miałem pod kampingiem, jakieś śmieci, jakieś worki, to wszystko zużyłem. Tyle udało się zrobić. No i zacząłem, jak widzicie, lecieć z konstrukcją. Już podłoga już jest cała zaścielona. No i zacząłem tutaj, jak widzicie, konstrukcję. Tutaj dałem palety, żeby to po prostu, widzicie, że pod spodem są te płyty, a nie chciałbym, żeby to zamokło, więc dałem tyle, ile mogłem. Może jutro uda się podjechać do sklepu i kupić folię budowlaną, żeby to mieć wszystko pozakrywane, żeby tutaj już nie leciał deszcz. No i tak jak widzicie, front robót już jest rozpoczęty. Pierwsze ściany powstają, jest już wylot również dla gołębi młodych przymontowany, żebym już miał mniej więcej taki wgląd, jak to będzie wyglądało później. Także tak to wygląda. Powoli jadę oczywiście też z konstrukcją dachu, czyli jest już powoli więźba z takich grubych dech postawione będzie na sztorc. Tyle, ile mam materiału, tyle zrobię. Dalej będę musiał coś oczywiście w dalszym ciągu potem dokupić. No i oczywiście montaż wolier za niedługo. No i myślę, że po 20 już ten gołębnik, ta część, większa część gołębnika, albo może nawet cały, zostanie skończony. Tak to wygląda. Tutaj będą wyloty. Ja stanę może na prosto, będziecie widzieć. Tutaj będzie wylot właśnie dla gołębi młodych albo starych, no nie wiem, zobaczę, jak go podzielę, bo będzie przedzielony, to będzie taki gołębnik przedziałowy. Jeszcze pokażę może w środku, jak to będzie wyglądało. Z tyłu będą drzwi. Tu wstawię okienko takie małe, żeby było trochę więcej światła. Zobaczę, jak to będzie rozwiązane. Oczywiście z zewnątrz cały gołębnik będzie pomalowany na pewno farbą olejną, o ile nie przyjdą na to jeszcze jakieś panele. Tego nie wiem. Jak mi się uda zdobyć jakieś panele, to jeszcze obiję go panelami. Tu będzie drzwi, tu będą drzwi, tu będę sobie wchodził. Także tutaj będą Na tej ścianie będą na pewno siodełka. Tu będzie, no oczywiście ściana pójdzie do tyłu. Tu chcę wstawić drzwi przesuwne. Tutaj, gdzie jest to takie wejście. Tu będą drzwi przesuwne. No tego tak teraz nie idzie pokazać. Zresztą pada też deszcz. Za chwilę będę musiał zmiatać. No i tak, tu będzie na pewno gołębnik albo na gołębie stare, albo na gołębie młode. Nie wiem jeszcze dokładnie. Tak jak mówię, dopiero go będę go próbował dzielić. Później, jak już będę miał to zrobione, wyjdę sobie tym okienkiem. Tak z boku wygląda. Tu oczywiście będą woliery, nie? Tu gdzie jest ten podest. Tu gołąbki sobie będą wychodzić. Tędy na wolierę. Tu będą takie też płyta przesuwna, będę je wpuszczał. Tutaj będzie poniżej tych, bo tutaj będą gołębie wchodzić sobie. Tutaj będzie deska, gdzie będą sobie wychodzić tędy. Też będzie przesuwna taka wylot. Będą sobie tędy wychodzić, a górą będą sobie wchodzić. Taki pomysł. No i oczywiście tak, tutaj drzwi, no dach. Oczywiście za chwilę będę musiał kupić ondulinę, przykryć to, żeby to mi już nie leciała woda, bo strasznie to nie może tak wyglądać. Już tutaj napadało trochę. No dzisiaj udało mi się tylko tyle zakryć niestety. Tyle, ile mi się udało, to mi się udało. Trochę te woliery, trochę tutaj w środku desek jakiś porzucałem. No i tak to wygląda. No tutaj będzie oczywiście, <clears throat> tutaj tak jak mówię, drzwi przesuwne. Tutaj odtąd, moi drodzy, do końca ściany. Tu jeszcze z tyłu oczywiście pójdą ściany do samego końca. Tutaj zacząłem, tu pierwszą, brakło mi materiału, więc na razie tylko jedna ściana tutaj stoi. Jeszcze jest taka na słowo honoru przyczepiona, żeby się nie przewróciła od wiatru. No ale stoi. No i tak jak mówię, tutaj na pewno będzie jeszcze troszkę to będzie węższe na pewno, bo chcę zaoszczędzić tutaj przestrzeni, żeby tutaj wstawić albo cele, albo siodełka. Jeszcze nie wiem właśnie, jak to będzie. Tu chyba będzie jednak gołębnik dla młodych, bo tutaj wstawię wszędzie siodełka na tych ścianach, żeby gołębie sobie mogły siedzieć. Tutaj oczywiście. Także tak to będzie wyglądało. No i tu będą drzwi przesuwne, czyli przedział. Będą się tak zasuwać w tamtą stronę. No i będziemy przechodzić do gołębi starych. Gołębnik będzie gdzieś dotąd, tak jak stoję, czyli będzie też miał około 2,5 metra, 2, 2, nawet 2,70. No i cała ściana będzie tutaj zakryta oczywiście, no bo tam już drzwi z tyłu nie będę potrzebował, tylko będzie przedział, będzie tutaj zamykane tymi drzwiami w środku przesuwnymi. No i ściana będzie do końca zabudowana, no i na tej ścianie będą cele. No i z boku gdzieś tutaj jeszcze oczywiście jakieś siodełka <clears throat> zamontuję. No i powolutku będziemy Będziemy ten gołębnik zamykać. Tak to na razie wygląda, już się ciemno robi. Ja też jestem już zmęczony dzisiaj. Ledwo wstałem po nocce. No i od razu ogień, żeby to już powoli zamykać, dlatego że już gołębie na mnie czekają. <coughs> Koledzy, którzy się zadeklarowali, że dadzą mi gołębie, to podarują, czy tam sprzedadzą, to trzymają dla mnie już młode. Znaczy, no dopiero się klują, ale już za niedługo, myślę, że pod koniec marca będą mogły tutaj zasiedlić ten gołębnik na pewno. Także tak to wygląda. Na dach oczywiście standardowo będzie ondulina. Jakoś tak jestem przekonany do tej onduliny i na pewno będzie to ondulina. Także tyle. Zmiatam, moi drodzy, bo naprawdę pada mi deszcz, a jak mi zamoknie jeszcze telefon i przestanie działać, to będzie całkowicie klops. Także to dzisiaj taka krótka relacyjka z tej budowy. Tutaj już też powstał oczywiście płotek. Płotek na razie, wiadomo, płotek na razie jest taki prowizoryczny ze ściętych brzózek, które ktoś rok temu czy 2 lata temu ściął i tam one leżały. Ja je wykorzystałem, żeby nie poszły do spalenia. Także po prostu wykorzystałem to na płot. No i nie wiem, jeszcze ten płot pewnie będzie jakąś siatką zabezpieczony, żeby nie wlazły mi tutaj jakieś dziki, no i sarny, no i jakieś tam inne stwory, lisy, które będą chciały tu może szabrować gołębie. Także tak to wygląda. No i powolutku lecimy, moi drodzy, z robotą do przodu. I to tyle. Także powolutku, powolutku zamykam temat. Jeszcze z tyłu przejdę, pokażę jeszcze, jak to właśnie tutaj wygląda. Tu oczywiście no całe to musiałem, wiadomo, pozakrywać tą folią, bo pada deszcz. Nie wiadomo, jak długo będzie padać, kurczę, tak to będę musiał kontrolować, żeby uciekać z tą robotą, a najbardziej zależy mi na dachu, żeby zrobić dach, żeby ta podłoga mi nie mokła. A jutro kupię jeszcze folię budowlaną, jeszcze zabezpieczę to folią dodatkowo tutaj. Pościągam te palety, te deski. No, jakoś to tam w miarę osuszę i będziemy lecieć do przodu. Najważniejsze, że już nie ma mrozów. No i robota posuwa się fajnie <clears throat> do przodu, także powolutku myślę, że będziemy zamykać. To tyle, moi drodzy, już naprawdę kończę, bo deszcz pada, a chcę też jeszcze odpocząć trochę. Miałem jechać do tego Wodzisławia dzisiaj do sklepu, kupić tą folię budowlaną, ale nie, już dzisiaj odpuszczę. Nie chcę być chory. Zaraz idę się grzać, bo już też jestem cały spocony, także będę powoli kończył. A wy obserwujcie, bo dalszy etap za jakiś czas. Jak już przywiozę, w poniedziałek jedziemy po resztę tych płyt. Jeszcze na tę ścianę, jeszcze będę potrzebował z 20, myślę, z 20 co najmniej tych płyt.
Może z 15, no 20 myślę tak. I jeszcze przywiozę z 20 sztuk. No i polecimy ze ścianami. Później malowanie oczywiście, żeby to zabezpieczyć przed deszczem, farba olejna, a potem jeszcze będę myślał, czy tego nie obić jakimiś panelami i tak dalej. No akurat tak mi się dzisiaj trafiło, że ta pogoda mnie tutaj, kurczę, dojechała. No i niestety muszę dzisiaj zakończyć. To tyle, moi drodzy. Śledźcie temat. Gołębnik powstaje, zobaczymy, co z tego wyniknie w dalszej części. Myślę, że będzie dobrze. Jutro już myślę, jakby była pogoda, to zacznę już działać z wolierami. Folia budowlana tam zabezpieczę, tu już polecę z wolierami, dlatego że nie mam, tak jak mówię, nie mam na razie jeszcze tych płyt. Te płyty dopiero dojadą. Te płyty tutaj dojadą dopiero do mnie w poniedziałek. Także niestety nie mam, ale jest to solidna konstrukcja. Jeszcze jak przyjdzie dach, to to wszystko wzmocni. Naprawdę trzyma to, nie ma się czym przejmować, że coś się rozleci. To już nie jest taka partyzantka jak tam, tylko już tutaj te ściany będą solidne. Myślę, że powoli będzie do przodu i będzie coraz lepiej. Także tyle, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkiego dobrego życzę. I spadam okienkiem małym, się wycofuję i wychodzę. Jeszcze krótki rzut oka na dzisiejsze dzieło. Tak to wygląda. Jak będzie zrobione, jak będą woliery, jak będzie dach pomalowany oczywiście, może jakaś faktura na to, jak zawsze jakieś gołąbki albo coś. Wtedy będzie już miało to ręce i nogi. No i oczywiście przed gołębnikiem jeszcze tutaj jakieś donice z kwiatami albo coś takiego. Tam jeszcze będzie taka pergola, w której będziemy sobie siedzieć, oglądać ptaszki. I tyle. Wszystkiego dobrego życzę już na koniec. Naprawdę kończę, bo się rozgadałem, a trzeba zwijać się i trochę odpocząć. No i jutro dalszy etap. Jeżeli nie będzie padać, bo jak będzie padać, to niestety nie dam rady, tylko tą folię będę musiał kupić, zabezpieczyć, no i to będzie wszystko. Także tyle, moi drodzy, pozdrawiam, naprawdę już kończę. <laughs> Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Kończę już od 10 minut, no ale tak to u mnie wygląda. Do następnego odcinka.